Hano, witam, Czejo, tutaj FGP Friends i zapraszam Was bardzo serdecznie na szósty już poradnik, trzeci z rzędu na moim kanale. I dziś, tak jak widzicie w tytule, zajmiemy się custom plastronami systemu KO. Ponieważ już przerobiliśmy zwykły plastron, przerobiliśmy również i custom lidera, tak teraz przerobimy koszulkę KO. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy, ale pozwólcie, że tym razem zrobimy sobie nową koszulkę, nie będziemy dorabiali do Wisła Custom, tylko sobie zrobimy customową koszulkę kolejną do Oberstdorfu, żebyście jeszcze lepiej sobie mogli utrwalić, jak mniej więcej ten proces tworzenia musi wyglądać. No to jeszcze raz tworzymy sobie nowy folder w dokumentach Deluxe Ski Jump 4 Custom Outfit i Bips. I tym razem będzie to Oberstdorf. Oberstdorf Custom KO. No dobra, no to pozwolę sobie oczywiście zapożyczyć pewną koszuleczkę Oberstdorfu, żeby się wzorować codingiem. Otóż kopiujemy sobie, no pobierzcie sobie tam jakiś plastron gdziekolwiek, sobie skopiujcie KO Blue, KO Red, ewentualnie ja wam po prostu podrzucę, oczywiście jak zawsze, coding w przypiętym komentarzu. Także tamtą też sobie będziecie mogli po prostu skopiować i wkleić do swojego folderu. W takim wypadku byście musieli po prostu sobie zrobić nowy plik. O Jezu, dobra, niech już ta opera będzie włączona. Ten plik musi być oczywiście w specjalnym formacie i tym formatem będzie plik XML, a więc polecam sobie zrobić to w taki sposób. Nowy dokument tekstowy i KO Blue XML. A nie działa, to czekajcie, bo w zasadzie to sam nie jestem dobry z codingu. To jest plik XML. To chyba po prostu Nie wiem, tam będziecie musieli sobie jakoś znaleźć, jak zrobić ten plik XML. Nie dla mnie to, więc ja używam mojej metody podrzucenia sobie KO Blue i KO Red już z plastronu, który tam gdzieś pobrałem. Ale oczywiście... O, KO Red już mamy. Ale oczywiście, żeby to wszystko działało, musi być jeszcze plastron default. Bez default ani rusz. Musi być plastron default również, bo inaczej to po prostu nie zadziała. Tak jak widzieliście na plastronie lidera przykładzie, musi być również kod do default. No, plastronu lidera nie będziemy robili, bo już tak wiecie, jak się robi z poprzedniego materiału. A więc tak, jak to ma teraz wyglądać? Otóż będziemy musieli zrobić sobie plik KO podłoga blue PNG na front texture, jak widzimy. Mamy to zapisane, więc musimy sobie zrobić tak właśnie, o, tylko ja sobie pozwolę jeszcze otworzyć ten plastron Oberstdorfu, żeby sobie ustalić szerokość i wysokość, jak to ma wyglądać. Ok, tak to sobie wygląda. A więc mogę sobie ten już plastron usunąć, bo nie będzie mi potrzebny, bo chcemy sobie zrobić customa. Dobra. No to zaczniemy sobie, myślę, od zrobienia góry. Góra tym razem sobie zrobimy czerwona znowu. Gdzieś myślę do o takiej wysokości. Ale teraz sobie użyjemy tego myku z background kolorem. Sobie wybierzemy jakiś ciekawy. No, podajmy sobie przykład, na przykład właśnie przykładowo o taki. I weźmy sobie taką o falę. Na górze sobie będziemy mieli taką falę. Gdzieś dotąd właśnie. No i dół sobie zrobimy biały.
Ale dajmy sobie również efektu białego na dole. O, takie, o, coś sobie zrobimy. O, za duże, za duże, musimy sobie pomniejszyć, żeby to nie było za duże. Dobra. I na dole sobie piszemy Obersdorf. Sobie powiększymy oczywiście, bo jest za mały napis. Damy sobie kolor czarny tego napisu. Zmienimy sobie czcionkę na, dajmy Algerian. Jeszcze powiększymy ten napis. O, bo nie, o, dobra, też tak duży. 60 damy. Dobra. I go sobie gdzieś damy w tym miejscu. I sobie damy oczywiście logo. W tym przypadku Wyrf logo. To jest takie częste logo na niemieckich plastronach. Jak widzimy, są białe kwadraciki. Oznacza to, że mamy plik PNG. Oznacza to, że jak sobie zrobimy myk i myk, to nam będzie przezroczyste, a wtedy ładnie się wklei w plastron. Myk i myk. I to sobie damy no właśnie gdzieś w tym miejscu. Szybko to zmniejszymy. Dobra. I teraz patrzymy sobie, jak musi być ten plastron nazwany. Bo powiedzmy, no już właśnie sobie skończyliśmy, nawet fajnie wygląda taki plastronik o sobie. Więc teraz pora na nazwę oczywiście. No to co, wchodzimy sobie. Oberstdorf Custom KO, Default, aha, nazwałem to front PNG, czyli musi być front PNG. No to zapisz jako Oberstdorf Custom KO, front i jest PNG, jest PNG, dziękuję bardzo, zapisujemy. No i sobie wchodzimy w tego DSJ, żeby sobie zobaczyć, jak to cudeńko wygląda, czy nie trzeba jakichś kosmetycznych popraw jednak na tym plastronie wykonać. Także szukamy swojego autorskiego plastronu.
No i sobie oczywiście wejdziemy. Damy sobie po prostu już randomową skocznię. No i super. Napis jest ok. Logo jest ok. No ale ojej, jej, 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 ale gdzie jest ta liczba? Biały kolor liczby? O nie, nie pasuje mi tutaj, ponieważ jest na białym tle. A więc wpisujemy sobie kod, który, patrzcie, taki myk. Wejdźcie sobie w DSJ i zobaczcie sobie, jak wygląda czarny kolor na przykład poprzez kombinezon. Spodnie 000000, no to wpisujemy tutaj 000000. Zapisujemy. I teraz możemy zobaczyć, jest biała cyfra, ale kurczę, znaczy czarna cyfra, ale kurczę, no coś trochę taka za duża się wydaje. Ale to nic trudnego dla nas, po prostu sobie zrobimy 0.25 size'a naszej cyferki. A teraz myślę, że troszeczkę za mała. Damy 3, 2, 5. No i jest sam raz. Ale troszeczkę wyżej by się przydało to dać. Nic bardziej też trudnego. 0,73. Troszeczkę wyżej sobie ustawimy tą cyferkę. No i jeszcze może leciutko wyżej, tak 7,15 damy sobie. No i super. A więc mamy gotowy plastronik na takie na przykład kwalifikacje do tego turnieju czterech skoczni, customowy. Ale chcielibyśmy sobie jeszcze tył zrobić. A nawet nie musimy robić tyłu, bo jak widać sobie pomyśleliśmy, a niech tył wygląda tak samo jak przód, więc sobie wpiszemy w Rare Texture front PNG. Jak sobie wtedy odwrócimy, to z tyłu prawdopodobnie też powinno być tak samo, ale zapomnieliśmy sobie jeszcze tylko dodać pewnej rzeczy, która też jest ważna, czyli również i z drugiej strony dać ten sam kod, tak jak z przodu, na wygląd numeru. Ale to jest nic takiego trudnego. Sobie to zaznaczamy wszystko, robimy kopiuj i tutaj sobie wklejamy w miejsce tego. I teraz możemy sobie zobaczyć, że wygląda to tak samo.
Ale dobra, my chcemy teraz skupić się na creme de la creme tego odcinka, Plastron KO. Ja w tym przypadku użyję tego plastronu, który już zrobiliśmy. Oczywiście. I teraz taki oto myk. Bierzemy sobie niebieski kolor, ponieważ wiemy, że niebieski i czerwony obowiązuje na systemie KO. I robimy wypełnienie. Pełny kolor. I musi być pierwszy i drugi kolor taki sam. I po prostu cyk, ale troszeczkę za duże, to sobie to musimy troszeczkę zmniejszyć tutaj. Może tutaj troszeczkę powiększyć. I prawdopodobnie stawiając to w takim środeczku, jak robiliśmy liczbę na środek, już na sam początek powinno być super. No, nie do końca, ale zawsze możemy jeszcze ten niebieski kolorek powiększyć. Jeszcze tu troszkę powiększymy. A jednak troszkę to niefajnie wygląda. To jednak sobie zostaniemy przy tym. I po prostu na system KO zmniejszymy sobie cyferkę. A jak to będzie wyglądało? Otóż nic trudnego. Po prostu wchodzimy w KO Blue. I teraz tutaj w tym KO Blue byśmy musieli zmienić. Aczkolwiek, no właśnie, jeśli chcemy, żeby ten plastron nam się wyświetlił, to jednak musimy to zrobić za pomocą ciągle default. Więc sobie wchodzimy jeszcze raz w default. I w zasadzie to będzie taki dobry myk, żeby potem sobie z defaulta skopiować to i wkleić w KO Blue i KO Red. No dobra, no to jest zdecydowanie za duże, 0,25. Myślę, że to będzie optymalne. No i teraz tylko troszeczkę musimy ten napis do góry podnieść. Oczywiście liczbę do góry musimy troszeczkę podnieść.
No i myślę, że troszeczkę tego X-a zmodyfikować. 0,52, 0,51 jednak, że nam się ładnie wyśrodkowało na tym tle. 0,505. No i super. A więc sobie wejdziemy teraz ponownie w takie, no nie wiem, Bischofshofen po prostu i patrzymy. Cudownie. Mamy plastron niebieski na KO. A więc po prostu sobie teraz zapisz jako KO podłoga blue. Musimy to wpisać tak samo, jak jest wpisane w KO blue. O tutaj. I w tym przypadku wpisaliśmy to dobrze, plik PNG musi być. I wklejamy, że nie wklejamy, tylko zapisujemy, a wklejamy to sobie po prostu to, co zrobiliśmy w default. Pyk, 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 pyk. Kopiujemy i sobie wkleimy o tutaj. I to w takim wypadku powinno po prostu zadziałać. Z tyłu chcemy tak samo, no to proszę Cię bardzo, z tyłu będzie tak samo. I zapisujemy. No jak chcemy czerwony, pff, ale wielka filozofia. Zmieniamy sobie kolor pierwszy na czerwony, klikamy ten oto guziczek i masz czerwony. Tylko wtedy sobie robisz zapisz jako KO Red, ponieważ jak wejdziemy sobie w folderze na KO Red, to zobaczymy, że KO podłoga red, KO podłoga red, super. Ach, ale nie zgadza się jeszcze ten napis, ale dla chcącego nic trudnego. Po prostu skopiujemy sobie po raz drugi ten paseczek i wkleimy tutaj. I tak naprawdę, proszę Państwa, wasz plastron na system KO w takim wypadku będzie gotowy. I jeśli zrobiliście wszystko tak jak ja, powinno to zadziałać ze stuprocentową skutecznością. O, wait, bo tu się jednak niedobrze wkleiło. O. Okej.
No, o właśnie. Także tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o tworzenie plastronu na system KO. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomógł. Tak jak poprzednie. Starałem się to wyjaśnić, jak najlepiej mogłem w swoim zakresie wiedzy, ponieważ nie jestem jakiś super hiper, jeśli chodzi o tworzenie codingu, ale tak właśnie tak jak pokazałem na dzisiejszym filmie, mniej więcej jak to wygląda, jak ja to robię, to przekazuję swoją wiedzę właśnie dla Was. I to było na tyle z dzisiejszego odcinka o plastronach KO. I widzimy się na ostatnim poradniku, jak robić konkurs drużynowy. Także do zobaczenia, na razie, czejo.